No cześć, próba. Zobaczymy, jak to będzie. Siemano Romano. Wyszedłem dzisiaj na taki krótki spacer. Jestem tutaj w mojej okolicy, przy starym bloku. Już trochę rzeczy ściągłem. W końcu trzeba się ruszyć. Zobaczymy, co z tego będzie. Przejdę się tutaj przez most. Podejdę. Właśnie się zastanawiam, bo zaczyna się już pogoda pieprzyć. Ale krótki spacer jaki zrobię. No zobaczymy. Na razie tyle. Idę dalej, dochodzę tutaj do tego mostu. Druga piekiełki. I widzę jakąś butelczynę. No to ją weźmiemy, nie? Znaczy puszkę, nie butelczynę. O, dwie nawet. O, raz i dwa. Pozbieramy to i pójdziemy dalej. Opsa. No. I już jest czyściej. I nawet jakiś cukierek, nie wiem, czy komuś tutaj wypadło. Tak się właśnie zastanawiam, ale chyba pójdę tu przez most i tym razem z tamtej strony zacznę. No to widzimy się po drugiej stronie. No i wiecie, muszę taki myk zrobić. Muszę przejść na drugą stronę, bo ła, tamtego jest pełno. A inaczej jak przejść? Opa. Daliśmy radę. No i trochę tutaj pozbieramy. Pogoda fajna, jeszcze jest w miarę ciepło, powiem wam, ale chmury się zbierają. Także tego sprzątania na dzisiaj może nie być za dużo, ale ile się da, tyle pozbieramy. Żeby to jakoś wyglądało. O, jak to się mówi, zaczynam na nowo, bo miałem taki krótki okres, znaczy krótki jak krótki, troszkę dłuższy okres takiego e, walczenia ze swoimi demonami. No ale jest już trochę lepiej, także czas zacząć działać. Opa, widzicie, pełno tego wszystkiego jest. No i młodzi nie mają czasu.
Starym się nie chce, ale dziadek się wziął i dziadek Roman poszedł w rejs. Pozbieramy trochę, tak jak mówię, ile się da, to weźmiemy, a zaczniemy właśnie sezon może od takiego krótkiego filmiku. Łopsa, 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 mnie pobiło po głowie. Może za karę, że tutaj chodzę. No ale przecież posprzątać trzeba, prawda? O, o, weźmiemy z tej, już zaczynają kwiaty puszczać. Krzaki wszystkie. Proszę bardzo. A tutaj syf za syfem. Ale ile damy, to weźmiemy. O, jakieś woreczki jeszcze. Ojejku, jejku. Mam teraz taki okres, że do południa przez cały tydzień do piątku mam zajęcia na grupie wsparcia, takiej fajnej. Jest nam pa-, parę osób i się wspieramy między sobą. Fajna rzecz, mi to pomaga. No chociaż tu. Także wszystko jest ok. Znaczy na razie no jest ok. Troszkę się poprawiło zdrowie, samopoczucie. A jak jest zdrowie, jak są chęci do łażenia i sprzątania, yy, gdzieś to jest tu, no to się chodzi i sprząta. Ile się da. O, tu jeszcze mamy jakiś kawałek śmiecia.
I tutaj coś, jeszcze coś tam weźmiemy. Niby mała siatka, ale o, a tutaj mamy szkiełko. No to tu się chyba trochę dłużej zatrzymiemy, bo to szkiełko trzeba powybierać, prawda? Powybieramy szkiełko, żeby się ktoś nie pociął na tym. Ktoś mi powie, że tutaj nikt nie chodzi. A, wiecie jak to jest. Ktoś się gdzieś potknie, przewróci i, i może być kłopot. Także lepiej, lepiej to. Kiedyś to się tak mówiło, strzeżonego Pan Bóg strzeże. No więc tak, idźmy tym tokiem i, i zbierajmy. Ile się da. Jest, tak jak mówię, fajnie, tylko że ten wiaterek się taki lekki zrywa, ale nie jest, nie przeszkadza jeszcze. Także ile się da, to pozbieramy. To co widzimy oczywiście, bo nie mówię, że wszystko wybiorę, bo o, chyba będzie kłopot z nagrywaniem, bo coraz większy wiatr. No ale coś tam mi się uda powiedzieć jeszcze może. A jak nie, no to to będzie nam szumiało. O, o i tutaj białeczkę widać. Trzeba będzie znowu przyjść pochodzić po białeczce. Ach, dobra, na chwilę się wyłączę. Powiem wam tak, że musiałem już stamtąd wyjść. Musiałem przejść na tą stronę, bo się skończył chodnik jakby tam. Znaczy miejsce takie, które było w miarę bezpieczne, żeby nie wpaść do wody. Także jesteśmy już tu, ale dalej zbieramy, chociaż tasza już pełna, ale chodź tu. Ale mam nadzieję, że uda mi się dojść do, do jakiegoś śmietniczka. Czy to No chociaż, czy to tutaj gdzieś, to już nad Białką coś znajdę. Dobra, idę dalej. Jeszcze dwa kroki zrobię i trzeba się będzie ewakuować, bo już auta są niebezpiecznie blisko, a nie chcemy na pierwszym spacerku sobie czegoś narobić. O, jaka duża butla. O, ciśniemy, dobra. Oj. No powiem wam, jest tego, jest tego. Gdzie się człowiek nie popatrzy, to pełno tego leży. Ale jakiś mensil. O, tu jeszcze coś mamy. Tu jeszcze coś mamy. I damy. Mam nadzieję, że coś tam będzie widać. O, już jestem przed swoim blokiem. Z tej strony. To jeszcze to weźmiemy. Wyrzucimy. I trzeba będzie chyba przejść na drugą stronę. Znowu zaczyna wiać coraz więcej. Ale upa, pa, ale was tu weszło. No tak, bo słodkie było to, to mrówki się cisły do tego. A to już, to już się nie będą cisły. Także, że jeszcze kawałek i, i trzeba będzie pomyśleć, jak się tego pozbyć. Jak się tego pozbyć. Jeszcze tu weźmiemy taki kawał. O, siepniemy to. Tu już mamy pełną taszę. I co? Trzeba jakoś się dostać na drugą stronę. Czy jeszcze pójdziemy tędy? No tędy, ale tutaj w te krzoki nie wejdę za bardzo. Dobra, przełazimy tu. Przełazimy tu. No, a tutaj są i butelki. Uff. Patrzcie, ile tego jest, no. Chyba se wziąłem za małą siatę dzisiaj. No ale nic. To jest pierwszy taki po rozruchowy.
Trzeba tu będzie znowu przyjść, pozbierać to, bo jest tego dużo. No ale teraz muszę, muszę te śmieciuchy, co mam, wyrzucić i później pomyślimy, co, co dalej. Także byle do przejścia i wyrzucamy. Na razie stop. Dobra, jestem po drugiej stronie. Teraz, znaczy przez drogę przeszedłem i muszę trochę teraz tego powysypywać, bo mam tego za dużo. Musimy troszkę oddać. Tak jak mówiłem, człowiek tego nazbierał i teraz to idzie do śmieci. Tu plastików trochę, a potem znowu coś innego i tak będziemy to dzielić. Trochę tu, trochę tu. O, to możemy też wyrzucić. Tutaj trochę tego. I tak właśnie ta robota wygląda, że zbieramy i do śmieci wyrzucamy. Znaczy śmieci zbieramy i do kosza wyrzucamy. Do kosza na śmieci wyrzucamy. Tak, żeby to było w miarę poprawnie. Jeszcze to. Jeszcze to tu. I to. Dobra. A jeszcze to rzucę. I teraz pójdziemy do następnego, żeby to w jednym tyle nie, nie było naładowane. To teraz pójdziemy do następnego. O, jeszcze coś tu jakieś po tym, po papierosach to też tu damy jeszcze. Ok. No i idziemy tutaj dalej. Na chwilę siądziemy gdzieś na ławce za chwilę, bo uff, po tak długim czasie to człowiek trochę zmęczony jest. Przejdzie kawałek i, i ma dość, nie? Coś tu mamy, nie mamy. No to możemy dać tu trochę z tej naszej. Eh. O. No i tak to. Tak to, kochani, wygląda. Taka to jest robota, że o, tu już musimy to oddać tak jak jest, że Trzeba czasami, jak to się mówią, schylić się i coś wyrzucić. E, nie idzie mi to coś teraz. Dobra. Powyrzucamy co mamy. Jakieś te sznurki, nie sznurki. I idziemy na chwilę odpocząć. Także momencik. A bo wiecie co? Jestem po drugiej stronie. Teraz se siądę na chwilę. Odpocznę. Tu. I zapamiętaj, mój kolego, sprzątać kupę to nic złego. Bardzo fajne to jest. I na tym zakończę pierwszy film. Może mi się uda zrobić drugi. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Siemano Romano, cześć.